11 listopada w Polsce to ważne wydarzenie, obchodzone z dumą i patriotyzmem, ponieważ właśnie tego dnia w 1918 roku Polska odzyskała niepodległość. W Dzień Niepodległości Polacy tradycyjnie wychodzą na ulice, ozdobione narodowymi flagami, aby wspólnie świętować ten dzień. I dzisiaj jesteśmy w Gdańsku. Trasy pochodów wiodą głównymi ulicami miasta i w Gdańsku to oczywiście Długi Targ, gdzie obchody towarzyszą występom orkiestr i chórów. W Gdańsku szczególnie imponujący jest marsz główną ulicą, gdzie tłumy ludzi wznoszą narodowe flagi, a patriotyczne pieśni napełniają powietrze. Ten marsz staje się symbolem solidarności i dumy z osiągnięć kraju. Ludzie aktywnie uczestniczą w wydarzeniach, demonstrując jedność i miłość do swojego kraju.
Był godny i odpowiadając się wzniosły.
Tradycyjne wydarzenia obejmują również występy zespołów artystycznych, spektakle i uroczystości, przypominające o ważnym momencie, kiedy Polska odzyskała swoją niepodległość.